Witam, Woda Ogień sześć, odcinek dziewięć, poziom dziewiąty i odcinek też. To jest jedyna część, co się zgadza, że jest poziom, no, numer poziomu co do numeru odcinka, nie? W innych to jest tak, że jeszcze są poziomy zerowe, nie? I tam się liczy trochę inaczej. Uuu, tu jest ta światełko. Okej. Okay. Więc dzięki temu, że mam to światełko, to ja mogę sprawdzić, czy gdzieś przypadkiem nie ma jakiejś smoły, czy coś. A, jak to jest? Czyli ja mam tego bąbla tam wysłać, tak? Okej. Woda i ogień tam nie mieli iść, tylko ta kropelka. Więc sobie tym jakby smoły nie odróżnimy. Aha, okej, teraz tym idziesz tędy. Hm. Okej, okej. Okej, ciekawe, ciekawe, gdzie są domki. Hmm, czyli pewnie znowu z tej strony mamy... <laughs> Zabawne już się to robi. A. To leci tędy. Tak, ale jeszcze woda musi przejść. O. Dobrze, że się podświetla, jak jest włączone, nie? Dobrze, że mogę dwójką przejść. O. Hm. Mogłem w ten sposób zagrać. Okej, ty tu siedzisz. Nie ma żadnej smoły, że coś, więc zagrożenia nie było. Aha, i już jest wygrana, tylko jeszcze woda musi przejść. Ogień tu, woda tu. Poziom zrobiony. No trudno, nie szło. Nie mieliśmy tu kryształów, ale mogliśmy zrobić to na czas. Ale jakbym miał to zrobić na czas, to by się trochę tutaj No, trochę musiałoby to potrwać. Ok, to zrobiliśmy poziom dziewiąty i teraz do dziesiątego w kolejnym odcinku przechodzimy. A ten kolejny odcinek będzie jeszcze dzisiaj, nie? Cześć!